Ty, a tych gerberków nie zbierałaś jeszcze?
Dobra. Gerberki? Nie, nie ruszam gerberków.
No to idziemy zobaczyć jak nasze gerberki. Witam tutaj X pięćdziesiąt sześć kot, to jest Endercia, Alexi, już nawet nie wiem. No.
Dupa. Gerberki.
E, idziemy zobaczyć, jak nasze gerberki ładnie wyrosły.
<gasps>
Za ile to teraz?
dwadzieścia cztery. Już trzeba je pod-, trzeba będzie je podlać.
Cyk, trzeci poziom. Cyk, piąty poziom. Jezu, szybko idzie.
Cyk.
Ale tu się już większość mają automatyczne podlewanie.
Które są tylko podlane? Tak, te na przodzie są, mają podlewanie.
Te z tyłu też niektóre, dobra. Dobra, z-, jej nie.
Cyk, ósmy poziom.
O, już więcej za gerberki dostajemy.
Ty ile? No czterdzieści sześć za podlane dostajesz.
No.
dwadzieścia siedem za niepodlane.
Już pięćdziesiąt za, za podlane.
Tak?
To będzie jeszcze tutaj...
<laughs> Fakty, co jest? A tymczasem róże.
Yy, yy, dobra, chodź.
czterdzieści pięć.
Chodź tutaj, dokończymy sobie tutaj te rzeczy. Yy, bo coś tu miało być, ale nie wiem co.
Tak, tak. No. Ej, ale bawi mnie, że róże tak mało dają na siedemdziesiątym szóstym poziomie.
No wiesz, no. Życie.
Gerberki to będzie nowa, nowa broń ostateczna.
Nowa era.
Może być era też, nowa broń nuklearna czy coś, nie wiem.
Klik. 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 Dobra.
Klik.
To teraz dawaj tu jakieś drzewka trzeba posadzić, ładne.
Idę pod dwunastkę. Au, au.
Um, to sobie wezmę. Ej, synku!
A, fakt. O Jezu, na zdrowie.
Dziękuję. No dobra.
Kot ci się topi.
Dzisiaj sobie będziemy w takim razie robić... Chyba trochę krów potrzebujemy, więc jakieś mleczarni czy coś takiego, więc dzisiaj to sobie zrobimy.
No.
A tak poza tym to zapraszam do subskrypcji tego kanału i, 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 i tyle, bo już nie chcę mi się mówić, naprawdę jestem taki zmęczony tym dzisiejszym dniem w szkole. Och. A, zapraszam jeszcze na naszą farmę. No, aktualnie gramy w, we wtorek, ale zwykle gramy w piątki po południu, więc yy, możecie nas wtedy szukać.
Oj, no dokładnie.
Dobra. Yy, to tutaj pasuje, wiesz?
Co?
Oraz oczywiście...
Wiem, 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 właśnie dlatego chciałam go usunąć.
Oczywiście przypominam jeszcze, że gdzieś w grudniu, nie wiem, dam znać na kartę społeczność, będzie live z tej gry. To będziemy grać w tą grę. Tak. Na święta taki live'ik.
No, tylko pewnie tak przed świętami, tak.
No oczywiście, że przed świętami, no nie będę w święta grać w tą grę, to już bez przesady, no.
No, ale mi może nie być w ogóle, nie? To jest wcześniej trochę.
Co może nie być?
Się trochę wcześniej, dlatego tak parę dni wcześniej jakoś ogarniemy.
No spoko, spoko, tam się martwisz tymi rzeczami.
Ustali się.
Dobra. I pytanie podstawowe jest takie, za ile to taka jakaś turbomleczarnia jest?
dwadzieścia medali.
Musimy właśnie chyba mleczarnię zrobić.
Dobra, dwadzieścia medali to jest mało. Da radę. No, to jest no problemu. Już chcą płacić im trzeba, no. Ja pierniczę, lenie patentowane, tylko pieniędzy brali. Dobra.
<laughs>
Tu se wymienim. Tu se wymienim. Też sobie wymienim. Sporo tego mamy. Postawimy sobie jakąś masną mleczarnię. I sobie więcej krówczana kupować jeszcze, tylko.
A, to jednak tu ogarnięte jest.
Co chciałaś ogarniać?
O. Nie, pod y, ósemką, pod trójką, pod... no. Dokładnie tak. Mamy... Nie mamy. Dobra, to sadzimy.
Dobra. Czekaj, bo tu jakieś... O kurde, zebrania. Proszę, patrz, te osły są znowu do zadania? Nie, te indyki są jeszcze do zadania. Trzeba je nakarmić. Nikt tu ich nie karmi. Proszę bardzo. Mamy w końcu kury do zebrania. No nareszcie, dobra. No to zadanie z kurkami. Klik. A i to nie te jeszcze, te. O. Nie wiem, czy tych kur starczy nam do tego zadania, mam nadzieję. Chyba nie. Chyba tak. Nie, za mało. A nie, jednak.
Jest to groszek. Znaczy soja to jest. Tak, soja, tak.
Jednak starczyło.
Ile potrzebujemy soi mieć?
Co soja? A nie wiem ile, wiesz? A co to nie było tam to duże zadanie?
Właśnie. Właśnie. A paprotki to też... A to jest festiwal.
Nie, siedemset, trzysta siedemdziesiąt, ale osiemnaście medali za to dostaniemy.
A to...
Bardzo dobrze by było.
O, to sadzę soję.
Dawaj, sadź. Już dużo mam posadzone i tak się przyda więcej. Dobra, co teraz do zadania? Nie, dalej te kury są do zadania. Czemu? Aha, bo potrzebujemy krowy New Jersey, żeby to zadanie poszło. Eee, czyli te, ale te tutaj się ich ogarnia.
A bo my nie mamy. Krów nie mamy, fakt.
Mamy, mamy te krowy, tylko że no... A nie, czekaj, trzeba je zebrać.
Mamy?
Tylko że mała ilość tu jest, no wiesz, no, no. To co zrobić, co, co zrobić?
W sumie.
Chyba nam wejdzie to zadanie teraz, a nie, jednak nie. Jeszcze troszkę.
Krowa New, New Jersey. A nie, krowa Jersey.
Dobra, czekaj.
To nie jest New Jersey.
Kurde, bo trzeba przy, przyda, przy, przyda, przyda się punkt jakiś tutaj.
Czemu mi imię?
Ktoś nie połowił rybek.
Dobra, nie chcę się tego łowić. Yy, tu idziemy. Czekaj, te krowy są oddzielne, mam. Tak, dobra, są oddzielnie. Trzeba posadzić te krowy Jersey. Które to są? Aha, takie brzydkie, dobra. Tak, tutaj mamy... Żeby ja jej tu nie odmierzę dobrze. Je trzy, trzy i trzy. I plus jedno, dobra. Żeby było symetrycznie. To nie?
Eee, mam nadzieję, że jest symetrycznie.
Yy, ale czekaj, to ma być dwa, trzy razy?
Czemu ty paprotki posadziłeś w ogóle?
Na co, nie? Nie chcesz? Trzy, trzy i trzy, dobra.
Nie wiem. Ale w sensie to są, w sensie to jest ten event, to wiesz.
No wiem, że to jest ten event, no i co?
No, no, no. No, no, no.
Przeszkadza ci to coś? Nie obrażaj eventów, no.
Nie.
Krowę wypchnąłem, no.
Ty, ty, ty przystępnie ostatnio. Mam dosyć dziurę.
No i co z tą krową teraz?
Nie wiem.
Może się przeteleportuję, nie wiem. Mam to w nosie. Co nas robi? Ale, ale mam tak. Dobra, czekaj, ja chciałem tu jeszcze tak. Yy... Dobra, idź już. No wyjdź, idź. Idź. No idź. Matko, jeszcze w dupę krowie zaglądam.
<laughs>
Dobra. Yy, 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 czego się śmiesz?
Dobra. Tak.
I tu. I jeszcze to. Zbóżko dla krówek. Dobra, a tu jakie krowy z drugiej strony? Czekaj, tu były, są takie, takie. To czyli te. Ej, tu potrzebujemy jakiegoś gościa też, żeby to karmił.
Elo Melo trzy dwa jeden zero.
To trzeba teraz to wszystko patałajstwo trzeba nakarmić.
Może. O, faktycznie.
No, tu trzeba jakiegoś gościa wynająć. Albo pasz, te paszniki, ale te paszniki też nie są.
Nie, tu już nie jesteście głodni. Tu już nie jesteście głodni. Tu już nie jesteście głodni. Ale tu jesteście głodni.
O matko. A posadziłaś soję?
Cy, my.
I tak za mało.
Co?
I tak, i tak za mało tej soi.
Ile jest?
Za mało.
Nie, dobra, to zaraz się tam posadzi, bo jeszcze jest miejsce, to wiesz.
Gdzie, a ze zwierząt? Bo mamy ma mało alpak generalnie.
My w ogóle nie mamy alpak. Mamy tylko jednego władzia tam z tyłu.
A nie wiem, ile jeszcze tych krów będzie.
Nie wiem.
Bo jeszcze takie są, to tak, dobra, tutaj trzeba zostać miejsce na krowy. No to może tu te alpaki z tej strony. O tutaj niech se stoją. Będą miały duże pole. Takie no spore dość, kurde. Dobra, tam co się będę ograniczać o miejsce. Miejsca jest dużo. Trzeba go wykorzystać tam. Nie będę przecież wszędzie dekoracji pychać przecież. Dobra.
No dekoracji będzie, ale to wiadomo, to...
Ja tu muszę drogę przenieść jeszcze może.
Czy to możemy iść do... Dziękuję, do widzenia.
Jezu, co się drzesz mordę tutaj, no?
<clears throat>
Ola, bo one, one na mnie mordę drą.
To walnij jej jedną. Może pomoże.
Już jedną od, odłączyłem od stada, to starczy. Kurde, paliwa brak. Co drzesz mordę? Dam fortunte. Dobra, gdzie była ta mleczarnia, ta mniejsza? Co jeszcze postawię tą mniejszą? O, ta mniejsza niech sobie jeszcze stoi też, czemu nie? Czekaj, a jeszcze tutaj na centrum pojedziemy sobie dać tą dużą. To trzeba miejsce zrobić.
<clears throat>
Co się śmiejesz?
Tak.
Psycholko. Eee, nie wymiana serów, chciałem tą Serolandię. Gdzie jest ta Serolandia? Już mamy dwadzieścia dziewięć, to powinno starczyć, to jest. O.
To może się posadzić.
O, mamy pięć serów, możemy robić dalej naszą produkcję. Dużo serów daje. Możemy tutaj... O, o, tu trzeba coś machnąć jeszcze, proszę bardzo. Cyk. Co ty w ogóle robisz?
Sadzę soję. Wiesz, ile tego trzeba posadzić, człowieku?
O, no trzysta siedemdziesiąt tylko.
trzysta siedem, no to jeszcze dwieście, sto.
Takie proste i nie potrafisz.
<laughs> Nie ma miejsca.
Jak nie mam miejsca, kobieta, tam z tyłu jest tyle miejsca. Sam też już coś posadziłaś. Kurde, tam nie ma jak dojść. Bla.
Jak nie ma dojścia.
No a z tyłu jest tyle miejsca, kobieto. Jak nie ma miejsca, jak jest miejsce?
A, fakt. Fakty. Wiesz co, to ja tam idę, bo mi się nie chce męczyć.
Matko moja. A, bo ja nie mam tego.
Żółta cukinia. Żółta cukinia, ok.
Tutaj też są te małe wysepki jeszcze. Jak nie ma miejsca?
Mogę wyjść stąd?
Jak nie ma miejsca? Wszędzie miejsce jest.
Nie ma miejsca.
Matko moja. To, że jesteś ślepa, to co ja zrobię? Już ładnie zaorane, przygotowane. A ty nie ma, jeszcze śmiesz mówić, że nie ma miejsca na soję. Sadzim soję, ale nie ma miejsca, no.
<laughs>
A tu tyle pól, że łomatko.
Nie ma tu miejsca.
Aż zrobię ci zdjęcie. Czekaj, muszę mieć jakąś miniaturkę ciekawą, nie?
<laughs> Nie ma miejsca.
A co my ciekawego wymyślimy? Jak nie sa-, sa-, o Jezu, ja zacząłem tańczyć.
<laughs> Kliknij W, to przestanie. Ten, co tańczy w krzakach.
Eee, tu.
<laughs>
Sadzim soję. Vallaros soyolentos. Es ligas los momentos. Los compañeros. A ty co, internet mi wywaliło, że tu stoisz?
Nie.
No dobra, no to... To zacznij działać. Na maksa, maksa.
Nie.
Tu jeszcze mamy dużo miejsca, trzeba będzie coś z tym zrobić. Tu jeszcze ma... Tu masz tyle miejsca.
No, tutaj się coś zrobi.
Ile tej soi już mamy? Ej, dobra, za dużo, za dużo.
<gasps> Jezu, ile?
No tych, widzisz, pojemne pola. Takie niby małe, a takie pojemne, no.
Ej, ale nie serio, one się wydają małe, a tu jednak duże.
Ile tu jest? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, sześć, dziewięć, dwanaście.
O, Icek zrobione zadanie.
Tu jest trzy razy piętnaście, czyli czterdzieści pięć. Razy trzy to już masz ile? sto dwadzieścia ileś, nie?
Oho.
No, a tu jeszcze jest... No tutaj jest na pewno ze sto sześćdziesiąt. Na tych małych, po polach niby małych.
No jakoś będzie.
No. Trzeba będzie kupić, ale tu ładnie, jeju, z tym jęczmieniem tu ładnie tak.
Nie wiem. Nie wiem.
Mi się podoba, mnie się to podoba, kurczę, ładnie tu, nie? To będzie jakoś te tory jeszcze, boże, zapomniałem o tych torach. Tu jeszcze coś jakby muru brakuje.
Nie no, elegancko tu jest.
Tory sobie, o właśnie, tory sobie na live zrobię, będę miał co robić. Możemy jeszcze ule pozbierać, tak dla ciekawości.
No, a właśnie ule.
Chociaż tu też by się przydało gościa jakiegoś walnąć. Czy to nawet jest tu miejsce dla gościa. Że zbierał nam te ule, bo też to jest taka żmudna robota i tyle. Niskopłatna i takie tam. Tylko po ile teraz chodzą te...
Mhm.
czterdzieści siedem, matko, ja, ja chyba będę musiał kolejne te... Ja ci powiem, że chyba trzeba będzie postać kolejne miasteczko. Z punktami. Tutaj. Koło winarnia. Zaraz postawię więcej tych wymiany punktów, bo potrzebujemy, my, my powinniśmy tylko praktycznie wymieniać punkty i, i śpić, spać na kasę, a nie jeszcze się ten bawić w te sadzenie.
Jak to tak?
Oni wszystko powinni robić za nas i tyle, no.
Oj tam, oj tam.
Jakaż to jest niesprawiedliwość, że prezes prezes musi się bawić, tyle im płacimy, oni nic nie robią.
To płaci. No bo wójt takich ludzi daje nam.
Boże, no normalnie ja bym tego wójta, znaczy no, tego burmistrza to w ogóle bym do lochów wrzucił, bo on jest idiotą.
<chuckles> My tego w ogóle nie widzieliśmy tak tak.
Ja, ja naprawdę muszę sobie tego przypomnieć, bo ja nie pamiętam, jaki był... Co w ogóle z nim było jakby generalnie, ja już go tak nie pamiętam.
On w ogóle tu był?
Nie. Chyba że wiesz, że przychodzi, kiedy my, my coś śpimy. No nie wiem.
Wiesz co, ja bym chyba się bała go wtedy.
No to jest wójcik.
<chuckles>
Dobra, tutaj. No i tu, jeszcze tam z tyłu się postawi, no. Kurde, dużo. Ale tu Aleja Sław, taka kurde, no, z prezentami Aleja bardziej, no ale... Tak czy siak, fajnie to wygląda. No i tak trochę ci powiem, że trzeba się nachodzić, żeby to wszystko powymieniać, no. Nie ma takiego prostego sposobu, żeby tu kupować, chyba że wiesz.
No bo co my jeszcze, bo mi, mo- bo jeszcze nam coś, coś nam chyba, w sensie nie, dobra, środek jest w miarę, nie no, ładnie jest środek ogarnięty, to nie, to, to tutaj w sumie, aha,
Te złote smrodki się nazbiera, albo z tych zadań. Ej, za te krowy dostaniemy trzydzieści medali. Że to jest Belted Galloway, inne trochę.
o,
Nie, za zadanie z krową Jersey mało. Jeszcze tutaj coś dostaniemy, trzydzieści, tutaj dziewięć. Mogliby jakieś dać lepsze zadania, nie takie miałkie. Musimy wziąć te najwyższe zadanie następnym razem, bo wtedy może dużo punktów dostaniemy. Za nie chociaż.
a nie mamy miejsca już, nie, na nowe.
Nie, no trzeba po prostu porobić niektóre jakby teraz, no. Eee, no.
Nie wiem, który to jest od tego, tego.
<laughs> Flaga Finlandii. <laughs>
Tutaj możemy odrzucić niektóre, ale nie wiem, czy się opłaca. Już nie... Już jak mamy wszystkie praktycznie zaczęte, to po co odrzucać tam? To jest tylko na zasadzie zebrania, zawsze nam coś dadzą.
No. To bo tak, krowy mamy prawie zrobione, dla nauki też prawie zrobione.
O ma, tylko pół mapy na pomarańczowo jest.
Indyki, mamy mało indyków.
To życie. No.
Koza alpejska, a właśnie kozy musimy ogarnąć.
No mamy kozy jakby.
No ale wiesz.
No więcej?
Gorczyca?
Coś jest... Aha, dobra.
Nie mamy gor- gorczycy, nie mamy. Ulala.
Tak nie mamy. Mamy?
Nie mamy.
Nie no, te, to zanim tutaj zaczną cokolwiek tutaj jeść, to...
Dobra, pytanie życia, gdzie gorczyca rośnie?
Znaczy robić, no to...
<laughs> Czy gdzie jest gorczyca? Aha, to ten kwiatek za medale.
Te jedna godzina, te też jeszcze godzina. Te też jeszcze długo.
Ty to gdzie ta gorczyca rośnie?
Nie wiem, a co? I jaka to jest? To jest drzewo, czy co?
To jest kwiatek.
Gdzieś pewnie w centrum taka.
Od jedenastu.
A ile tej gorczycy musimy mieć?
Właśnie czterdzieści.
Ej, ej, ale ktoś tak pozbiera, mi się zdaje. Ale to droga jest ta gorczyca.
Właśnie wiem, ale ja nie wiem, gdzie to... to...
No szukaj tych takich plamek pomarańczowych małych. Czekaj, przed nos wezmę.
czterdzieści osiem za herbatę!
Diamentów?
No.
Boże, jakby było tyle medali.
Może szukaj plamek, wiesz co?
Eee, może tutaj koło dziesiątki takie pomarańczowe są?
A może to jest... Właśnie mi się wydaje, czy to nie jest tutaj przypadkiem.
Drzewo śliwkowe. Jej. Śliwecki. Chyba tak, to jest to. Tam tutaj gościuwy zbierają. Nie, czekaj, to jest mniszek. Nie, i tak, to gorczyca jest.
Nie ma?
I tu mniszek i gorczyca.
A, dobra, bo ja je tu posadziłam taką, żeby było.
No i to oni tam pozbierają to, więc no problemu. Jakby, dobra, ładna soja w ogóle, dobra. Okej, to jeszcze pójdziemy sobie... W ogóle ile? No dobra, no to co tutaj, czekaj. A jeszcze farma kaktusów jak tam zbierałaś?
Nie, nie, nie dotykałam, ale to chyba jeszcze rośnie.
Te, te, te... Może piękna jest ta plaża naprawdę, to jest boskie, no rośnie jeszcze.
Więcej papaj by się przydało.
Czemu? W ogóle...
Nie, bo chyba mamy do tego.
To co to za w ogóle tu łowisko sardynek jest, że ja się spytam? Ja tego nie widziałem.
Ale ja to co <laughs> zostawiłam. W sensie one były, w sensie one były do zadania, nie?
Ale tu tego nie było.
I jakby można je wywalić.
Niech se siedzą, no matko tam.
Jak już są, to niech siedzą.
To się przy... Dziś je się przeniesie.
Dobra, niech tu na razie będą.
Czy się wywalać chyba nie, bo mogą zniknąć z, z...
A co to jakieś są jakie?
Bo one są z tych eventów.
Aha.
To mogą, no, powiedzieć papa.
Nie, one raczej znikną. A gdzie jest ten mniszek? Mniszek się trzyma tam przecież tylko ten, wiesz.
No, no.
No to można sobie spokojnie. No dobra, to chyba kończymy ten odcinek, bo i tak nic ciekawego dzisiaj nie zrobimy. Yy, no, takie są wtorki.
No.
We wtorki mam, kur-, mam kurde ten matmę o czternastej. I się uczy. Wtorki są takie zamulasty strasznie. To się nie nadaje na naukę, naprawdę. Wtorki do wyrzucenia i tyle.
Ech.
A ty nie ziewaj, bo ty w ogóle w szkole nie byłaś dzisiaj, więc morda.
Oj.
Ja się męczyłem.
<laughs>
No dobra, dobra.
Życie.
Także narka, popatki, subskrybujcie oczywiście, bo są, ojeju, bardzo ciekawe rzeczy i tyle.
Bye, guys!
<laughs>